Mamy zadanie, żeby policzyć sobie równanie sinus 4x minus sinus 2x równa się 4 cosinus kwadrat x minus 3. No i na początku, tak jak ja zawsze przeważnie mówię, w tego typu równaniach pozbywamy się tych podwójnych kątów, czyli tu jest nawet poczwórny kąt, ale zrobimy, że to jest podwójnie podwójny jakby. Czyli mówiąc inaczej, stosujemy sobie ten wzorek sinus 2 alfa, że to jest 2 sinus alfa cosinus alfa, gdzie alfa to będą 2x. Czyli z tego sobie dostaniemy, że to jest 2 sinus 2x i cosinus 2x. Ok? Dobra. Tutaj przepiszę sobie sinus 2x i teraz uwaga, ja będę chciał, skoro tu mam 2x, tu mam 2x, tu mam 2x, to może to da się jakoś przekształcić do cosinusa 2x. No i chodzi o to, że się da. Zauważmy sobie, że jest taki wzorek, że cosinus 2x, tam 2 alfa, to jest 2 cosinus kwadrat alfa minus 1. Ja tu mam co prawda 4, czyli musiałbym mieć, że 2 cosinus 2 alfa to będzie 4 cosinus kwadrat alfa minus 2. Czyli mówiąc inaczej, zamiast tego zapiszę sobie, może jeszcze na spokojnie, że to będzie 4 cosinus kwadrat x minus 2 i minus 1. Ok? Bo właśnie tu będę miał ten wzorek, tylko jakby podwojony. Dobra. Co my tu robimy? Tutaj możemy zauważyć, że mamy sinus 2x i sinus 2x i możemy go wyłączyć przed nawias. No i dostaniemy sinus 2x, a w nawiasie będziemy mieć tak. 2 cosinus 2x. No i tego sinusa wyłączyliśmy, czyli będzie minus 1. Natomiast tu dostaniemy, z tego mamy 2 cosinus 2x, no i minus 1. No i zobaczmy, że to jest idealnie to, co jest tutaj, tak? I będziemy mogli sobie to pogrupować. Czyli tą część sobie przepiszemy, natomiast tą część przeniosę sobie na stronę lewą w ten sposób, że to będzie minus 2 cosinus 2x minus 1 równa się 0. I teraz mogę sobie to pogrupować. Tu mam 2 cosinus 2x minus 1, tu mam 2 cosinus 2x minus 1. Czyli piszemy 2 cosinus 2x minus 1 i to jest w jednym nawiasie. Natomiast w drugim nawiasie otrzymamy sinus 2x i tu jest minus 1. I to ma być równe 0. Coś razy coś, bo tu jest mnożenie, jest równe 0, albo gdy ten pierwsze wyrażenie jest 0, czyli 2 cosinus 2x minus 1 równa się 0, lub to drugie, Czyli sinus 2x minus 1 równa się 0. Jak przeniesiemy jedynkę, dostaniemy, że sinus 2x równa się 1. A tu jak przeniesiemy jedynkę i podzielimy przez 2, dostaniemy, że cosinus 2x równa się 1 podzielone przez 2, czyli 1 druga. No to zrobiłem sobie troszkę miejsca, żeby teraz rozwiązać te dwa równania. Pojawiły się też wykresy funkcji sinus i cosinus, no i będziemy odczytywać rozwiązania. Czyli tu mamy sobie 2x, czyli piszemy, że 2x jest równy. Jest 1 druga, to znaczy, że sprawdzamy, kiedy cosinus jest równy 1 druga. No to można sobie narysować taką poziomą prostą. No i 1 druga jest dla 60 stopni, czyli dla pi trzecich. Ok? Więc możemy sobie napisać pi trzecich plus okresowość funkcji cosinus 2k pi, ale jeszcze jest drugie rozwiązanie. No i teraz wiemy o tym, że wykres funkcji cosinus jest tutaj symetryczny, więc jak stąd przeszliśmy o pi trzecich w prawo, no to od 2pi możemy się cofnąć o pi trzecich, czyli tutaj będziemy na 5 trzecich pi. Czyli w takim razie drugie rozwiązanie to będzie, że 2x to jest 5 trzecich pi i okresowość funkcji cosinus 2k pi. Dzielimy sobie to przez 2, czyli dostajemy, że x to jest pi szóstych plus k razy pi. No i teraz tak, ja jestem w przedziale od 0 do 2pi, czyli jeżeli k równa się 0, no to x wychodzi po prostu pi szóstych. Natomiast jeżeli k równa się 1, no to x równa się 1 szósta pi plus pi, to jest 1 cała i 1 szósta pi. Tutaj również dzielimy sobie to przez 2, tu sobie może odwróćmy, czyli dostajemy, że x równa się 5 trzecich podzielone przez 2, to jest 5 szóstych pi, plus 2k pi przez 2, to jest k razy pi. I znowu, jeżeli k równa się 0, to x równa się 5 szóstych pi, natomiast jeżeli k równa się 1, to mamy pi plus 5 szóstych, czyli x równa się 1 cała i 5 szóstych pi. I tu mamy kolejne rozwiązania. Gdybyśmy k brali ujemne, no to wyjdziemy z tego przedziału, a jeżeli k weźmiemy 2, tu mamy 2pi, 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 więc też wychodzimy z tego przedziału. No to teraz sinus. Sinus 2x równa się 1, czyli piszemy sobie, że 2x równa się i teraz sinus równa się 1, tu jest wykres naszego sinusa, on jest równy tu, czyli dla 1 druga pi. Czyli piszemy 1 druga pi plus okresowość funkcji sinus 2k pi. Jeżeli podzielimy sobie to przez 2, to dostajemy, że x równa się 1 druga podzielone przez 2 to jest 1 czwarta pi i 2k pi podzielone przez 2 to jest po prostu k pi. Teraz, jeżeli k równa się 0, to x równa się 1 czwarta pi.
Natomiast jeżeli k równa się 1, no to x równa się 1 czwarta pi plus pi, to jest 1 cała i 1 czwarta pi. Czyli mamy jedno rozwiązanie, drugie rozwiązanie, trzecie rozwiązanie, czwarte rozwiązanie, piąte rozwiązanie i szóste rozwiązanie. Tyle.